Siemaneczko, witam wszystkich na moim kanale w kolejnym materiale. Okej, wyjeżdżam. A jadę właśnie do kolegi i z kolegą jedziemy na pogrzeb innego kolegi, któremu się już zmarło. A nie będę za dużo o tym mówił, bo i tak mnie znacie. W każdym bądź razie nie żył długo. No i dzisiaj jest pogrzeb. O, jechał sąsiad, mój imiennik, Marcin. Także jadę na pogrzeb. Powiem wam też podczas tego vloga, jak wygląda mniej więcej ta sytuacja teraz. Tak mówiłem, chcę sobie chwilkę odpocząć, ale prawda jest taka, że no nie odpoczniesz sobie za dużo, bo co chwilę coś do załatwienia, co chwilę jakieś papiery. Byłem się zarejestrować w zeszłym tygodniu w Arbeitsamcie. Trwało to bardzo szybko naprawdę. Natomiast nie dostałem decyzji, dostałem tylko karteczkę z moim nickiem internetowym i że mogę sobie tam po prostu wpisać hasło, wypełnić wszystko co i jak, żeby oczywiście im ulżyć w pracy i żeby mi nie robili terminu. Natomiast kurde, siadła moja żona, wypełniła, ale ja mówię, słuchaj, ale tam trzeba wpisać, ile zarabiałem i tak dalej, wypełnić to, bo oni muszą obliczyć, ile wypłacić i tak dalej. Nie było nic takiego. Okazuje się, że to pracodawca teraz musi wypełnić. Kilka lat temu, jak szedłem, pamiętam, po stracie pracy w UPS-ie, szedłem się zarejestrować, to kurde dawałem tylko, nawet nie dawałem zwolnienia, bo oni mi nie dali wtedy zwolnienia. Tylko po prostu poszedłem, powiedziałem, że no, ta sytuacja jest taka i taka. Zwolnili mnie, nie mam żadnego papieru. Oni mi dali decyzję, że po prostu tak by blokują mi na 3 miesiące wypłatę pieniędzy, pomimo tego, że mi się należy, ale dlatego, że pracodawca powiedział, że z mojej winy. Ja musiałem wtedy wziąć te papiery, dołączyć wszystkie inne wymagające przez Jobcenter, no i wtedy przyznają pieniądze. Ktoś mnie pytał, jakie to są pieniądze, czy to są takie same, czy to ma znaczenie. Oczywiście, że to nie są takie same pieniądze, bo jeśli pracujecie gdzieś ileś tam czasu, należy wam się dany procent pieniędzy z wypłaty. Powiedzmy, że jest to przepracowany rok czy dwa i macie tam 70%. Czyli jeśli zarobicie, przykładowo mówię, 5000 euro, odejmą wam 30 procent, no to dostaniecie 3,5 tysiąca, tak? Ale jeśli wam zaszperują, bo z waszej winy, na przykład mogą do 12 tygodni, 3 miesiące, później muszą wam wypłacać pieniądze. Ale wy powiedzmy, że nie macie za co żyć, bo może pracujecie na przykład jak niektórzy ludzie za 1500 euro, bo jest tak. No i żyjecie od pierwszego do pierwszego. No i wy nie odkładacie, wy po prostu żyjecie, żeby przetrwać. I prawda jest taka, że no skąd macie wziąć te pieniądze? No przecież nie macie. No to co, na 3 miesiące macie zostać bez płacenia rachunków, bez jedzenia, bez paliwa, czyli bez możliwości szukania pracy, czyli uziemieni, tak? Kurde, połowa tego kraju bezrobotnych zostałaby bez środków do życia, bezdomnymi. Więc wtedy bierze się taką decyzję, idzie się do Job Center, no i oni dają papiery do wypełnienia i od razu zaznaczają, co trzeba, jakieś tam wyciągi z banku, jaki drogi macie samochód, ile płacicie za mieszkanie, ile macie dzieci, czy te dzieci się uczą i tak dalej, i tak dalej. Zaświadczenia ze szkół, różne rzeczy. Jeśli dostarczycie wszystko, zapada decyzja i zostają wam wypłacane pieniądze. Na pewno wystarczy wam na wszystkie opłaty, jedzenie i powinno jeszcze wam coś zostać. Taka jest prawda. Zależy jak kto żyje, nie? Także tu trzeba naprawdę jechać 30, bo tu często fotoradar stawiają. I sytuacja wygląda w taki sposób, że po prostu dostajecie te pieniądze. Tak więc to nie są takie same pieniądze. Tak, jeśli ktoś mało zarabia, to ma wysrane, czy go zablokują, czy nie, bo i tak pójdzie, i tak mu muszą wypłacić tyle, żeby przeżył i tak. Bardzo często ludzie na socjalu, na całe rodziny dostają więcej pieniędzy niż jak pracowali. Dlatego spora część ludzi nie chce iść do pracy za jakieś tam śmieszne pieniądze, bo ktoś powie, a kurwa siedzi na socjalu, nie chce mu się robić, taki nie rób i tak dalej. Pomyślcie logicznie, daje wam powiedzmy ktoś 1800 czy tam 2000 euro, nie musicie nic robić, siedzicie w domu. Albo iść do roboty za 100 czy 200 euro mniej i zapierdzielać cały miesiąc po 8 godzin codziennie. No to logiczne jest, że będziecie mieli wysrane, nie? I taki człowiek na przykład pójdzie sobie na czarno gdzieś dorobić, powiedzmy, że złapie gdzieś robotę na budowie, zarobi 2 koła i łatwy macie rachunek. Tacy ludzie, ja mam znajomego, który 10 lat tak sobie na czarno robił i powiem wam tylko tyle, że jak chciał mieć nowy samochód, to kupował nowy samochód, oczywiście nie na siebie. Komputer za piątkę, telewizor za czwórkę, nowe meble, wakacje kiedy chcesz, ile razy w roku chcesz.
Natomiast nie każdy ma możliwość też podjęcia pracy na czarno i wtedy każdy, wiadomo, że kto jest ambitny, ten szuka pracy, żeby mu się lepiej żyło i żeby nie siedzieć jednak na tym socjalu, bo oni będą wysyłać jakieś tam kursy, szkolenia, pierdoły, wizyty, żeby uprzykrzyć życie, żeby komuś się odniechciało siedzenia na tym socjalu, nie? No tak to wygląda. No. Teraz muszę zadzwonić do kolegi i powiem wam później, co będzie dalej. O, już jest. Jedziemy. Miał być jeszcze jeden kolega, ale nie przyszedł. Ale nie przyszedł niestety. Dzwonił do niego kolega, ale nie wiadomo z jakich powodów. No nic, jedziemy sami. A wracając do tematu, tak mówię, pozałatwiałem sobie wszystko, jeszcze odniosę się tylko do kilku komentarzy, bo tam kilku specjalistów, znawców, wróżbitów, Januszy <laughs> przepowiadało. Ja mówiłem, że pół roku, ja to liczyłem, że 3 miesiące, ja to nie sądziłem, że tak szybko. Przecież to nie jest tak, że mnie ktoś zwolnił, bo ja źle pracowałem. I tak jak mówiłem, ja miałem zgodę na nagrywanie od szefa, który trochę się mnie na koniec, kurde, wymigał się, że tak powiem, od tego, że no, bo ty wiesz, a to powinieneś trochę, kurde, przystopować. Ja mówię, nie, ja pytałem, czy mogę nagrywać. Powiedziałeś, że tak. Powiedziałeś mi, żebym w środku nie nagrywał, to nie nagrywałem. Wiecie, cała ta sytuacja po prostu wyszła. Nie dlatego, że ja źle pracowałem, bo on mi powiedział, mówi, według mnie jesteś bardzo dobrym kierowcą i dlatego my cię chcemy zostawić. Tak było na rozmowie. Mnie nikt nie zwolnił z tej firmy w momencie, kiedy Aldi dało mi zakaz wejścia na Aldi. Po prostu zaproszono mnie do biura i w biurze mi powiedziano, że teraz po prostu oni mnie przeniosą do Pennego, tam u siebie, w Rosbach.
I jak mnie przeniosą do Pennego, to będę po prostu tam pracował za te same pieniądze. Praca wiadomo, że będzie inna. Ale ja odmówiłem, powiedziałem, że dla mnie to jest po prostu za daleko. 30 chyba 6 kilometrów, czy ponad 36 w jedną stronę. Poza tym jazda landówkami, gdzie co chwilę wioska, fotoradary. No 45 minut trzeba liczyć na dojazd, kurde. Do tego trzeba liczyć paliwo, powiedzmy sobie w skali miesiąca około 400 euro. To przecież do tego jeszcze dojdzie jazda gdzieś indziej. Bo mam 500 euro wydawać, a zarabiać 2900. No to przecież mi lepiej na miejscu znaleźć robotę za 2400 czy 2,5 i praktycznie mieć te same pieniądze i nie marnować czasu na dojazdy, no bo w pracy, kurde, nie wszędzie będzie praca po 7-9 godzin. Zresztą tu goście też mówili, że w Aldim też jest tak, że pracuje się i po 10 i po 11 bywa. No ale nie no, ja powiedziałem, że to jest za daleko. No i on się wtedy wkurzył i mówi, tak, to my ci idziemy na rękę, a ty olewasz firmę i tak dalej. No kurwa, ja mówię, człowieku, ja nie będę tyle jeździł. To jest też eksploatacja samochodu, wydatek nie tylko na paliwo, ale to jest też wydatek na opony, to jest też wydatek, kurde, na inne podzespoły w samochodzie, gdzie robisz większe przebiegi. No to wiadomo, że ta eksploatacja będzie przebiegała szybciej, no i po prostu mi się to utrata wartości auta i tak dalej, i tak dalej. Nie kalkuluje mi się. Poza tym wyjdzie mi dzień, gdzie będę miał 11 czy 12 godzin, minimum półtorej godziny na dojazdy, już wyjdzie 14, trochę wcześniej wstać, no sorry, ale 15, 16 godzin, 15-16 godzin, kurde, nie no. Aha, tutaj muszę sobie poszukać miejsca do stanięcia. On sobie stanął tu, tam jest zakaz przed znakiem, tak? Dobra, ja sobie stanę gdzieś, a tu mogę sobie stanąć. A tu mogę sobie stanąć przed tym golfem. Także powiedziałem, że nie, po prostu zbyt czasochłonne, zbyt... Nie no, ja bym nawet nie szukał tak daleko nigdy pracy. A tam mi babka zaczęła mówić z biura, że oni mają, że jej mąż dojeżdża tam 50 km. Co mnie to obchodzi? Ja nie wiem, za ile on pracuje, może nie razem jeżdżą. Inni ludzie mnie nie interesują. Dobra, pogadamy później.
Już po pogrzebie. No a tam jeszcze stoją jakaś tam najbliższa rodzina, znajomi. Nie tam jechał do końca, bo nie wiem, co tam jest. Wycofam sobie tutaj. Nie lubię pogrzebów. Ogólnie do kaplicy nie wchodziłem. Tak samo do kościoła nie chodzę. Mam oczywiście swoje przekonania, o których nie będę się tu specjalnie wypowiadał, bo nie ma to najmniejszego sensu w tym momencie. Ogólnie pogrzeb nie różnił się wiele od tych w Polsce. Ogólnie mogę powiedzieć też, że kolega był z, o, można powiedzieć, z Kazachstanu. Mama jego była Niemką, ojciec był Ukraińcem. Na pogrzebie było trochę ludzi z Ukrainy, z Rosji, z Kazachstanu, z Niemiec, z Polski, także tutaj nie ma miejsca na jakieś tam uprzedzenia, że ktoś jest z Rosji, z Ukrainy i tak dalej. Więc my ze sobą oczywiście rozmawiamy na takie tematy jak wojna, ale każdy z nas ma to samo zdanie, że ludzie ze sobą zawsze, bez względu na rasę, pochodzenie będą żyli, a zawsze to jest wojna polityków. I dlatego jak politycy takie kozaki, to niech łapią sami za karabiny, idą się sami napierdalać, wtedy byśmy zobaczyli, ile wojen by było. A jakby się tak powybijali za każdym razem, kiedy jest wojna, to następni, którzy by przyszli, nie byliby już takimi idiotami chętnymi do wojen, no więc niestety jest jak jest, a życie jest mega kruche. Jak widać, jeszcze niedawno rozmawialiśmy, byliśmy w garażu, robiliśmy samochód i był nawet ze swoim samochodem, robił zawieszenie i mówi: kurde, muszę jeszcze porobić, bo przegląd mam, muszę wszystko zrobić, mówię, Volkswagena Szarana. No to widzicie, jaki zrobił przegląd. Człowiek myśli o rzeczach teoretycznie mega błahych, bo taka jest prawda, a nagle przychodzi koniec nie wiadomo kiedy.
Bywa. Niestety. Takie życie jest. Takie jest życie. Trzeba się napić Red Bulla. Kurde, zimno trochę niby. 17 stopni. Ale powiem szczerze, że w cieniu mega zimno. Jedyny zwyczaj, którego ja przynajmniej w Polsce nie zaobserwowałem, to był taki jak w Polsce na weselach, że ludzie dawali koperty z pieniędzmi. Okazało się, że nie miał żadnego ubezpieczenia na życie. Nic. I została żona z dwoma synami, no już można powiedzieć, że prawie dorośli. A jeszcze się uczą. Zostali sami. Ciężka sytuacja, nawet tu w Niemczech. Wiadomo, że socjal im pomoże i tak dalej. Ale to naprawdę i tak lekko nie będzie. Nie oszukujmy się jeszcze w tych czasach teraz. Po co mi ta nawigacja? Ja kurde włączam nawigację, pania mi ona niepotrzebna. Ceny paliwa w górę. Dopiero tankowałem parę dni temu za euro 85. Już jest 2 euro. Rano nawet 2,10. Powaleni są. Kurwa, oni dążą do jakiegoś krachu na całym świecie. Kurwa, Amerykanie tylko na tym wszystkim dobrze wychodzą. Najlepiej, można powiedzieć. A Europa się pogrąża. Co za głupota. Tak, wracając do tematu, do tych, którzy tak strasznie przewidywali. Mnie to, powiem szczerze, bawiło, śmieszyło. Nie będę się teraz śmiał, bo nie jest mi do śmiechu po pogrzebie, tak, znajomego. Ale mogę powiedzieć tylko tyle, że naprawdę ludzie takie bzdury wypisują. To sam ja powiedział, że w ciągu tygodnia na pewno będzie padało. No ja to daję tydzień, że będzie deszcz padał. A za 3 dni powiem, a nie mówiłem? A z pracą było tak, mówiłem, że to ja powiedziałem, że nie i oni mi powiedzieli w ogóle, że albo zostaję, albo mi napiszą wypowiedzenie takie, że zwalniają mnie z mojej winy, nie? A zrobili to oczywiście złośliwie, dlatego że odmówiłem pozostania w firmie.
I tylko dlatego, bo w ogóle będąc na okresie próbnym, a więc pierwsze pół roku przeważnie w każdej firmie, i nie muszą podawać w ogóle przyczyny, dlaczego mnie zwolnili, mogą po prostu napisać, że mnie zwalniają, bo oni nie muszą nikomu na okresie próbnym podawać. A napisali, że zwolnili mnie z mojej winy po prostu, żeby mi po prostu utrudnić załatwianie więcej papierów i tak dalej. No niestety. Ale to widzicie, jak jesteś potrzebny gdzieś, to zawsze będziesz zajebisty, zawsze będą cię klepali po plecach, zawsze jesteś dobrym pracownikiem. Kurde no, mega po prostu, mega hiper. A jak cię zwalniają, jak już wiedzą, że nie będziesz, to już nie jesteś wtedy dobry, już nie jesteś potrzebny, już nie idą ci na rękę i robią pod górkę. No cóż, firm jest dużo. Wiadomo, że znalezienie dobrej firmy to nie jest takie hop. Dobra firma, ja mam nadzieję na dobrą firmę i mam na myśli dobrą firmę, mówiąc o dobrych godzinach pracy, szanowaniu pracownika. Jak się szanuje pracownika, to i się dobrze płaci. No i oczywiście do tego, jeśli mówimy o zawodzie kierowcy, dobra płaca. Dobra płaca i poszanowanie. Także jak będzie? Zobaczymy. Czas pokaże. Paliwo euro 99,8. 2 euro paliwko kosztuje. Jadę sobie troszkę zatankować. No i co? Do następnego. Nie będę już przeciągał tego materiału, bo nie mam nic, co chciałbym powiedzieć w tym materiale. Także do usłyszenia w kolejnym materiale na moim kanale. Pozdrawiam i cześć.